Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Kłania się Piotr Sitnicki, założyciel i prowadzący stronę jawność kropka p l. Tradycyjnie zapraszam na grupę na WhatsAppie A P I, Admin Publicznej Informacji, skupia osoby zajmujące się dostępem do informacji publicznej i, uwaga, nowość, zapraszam na szkolenie dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Szkolenie jest skierowane do pracowników sądów powszechnych, wszystkich trzech szczebli i wszystkich sądów w Polsce. Odbędzie się online za pośrednictwem platformy ClickMeeting. Szczegóły na stronie jawność kropka p l, zakładka szkolenie oraz, e, w komentarzu i w informacji pod nagraniem. Proszę Państwa, zajmiemy się dzisiaj bardzo ciekawym zagadnieniem. Tak jak Państwu mówiłem, kontynuujemy i pewnie zajmie nam to z dziesięć odcinków kwestię prywatności, czyli odmowy dostępu do informacji publicznej z punktu widzenia prywatności. Powiedzieliśmy sobie w dwóch odczas-, ostatnich odcinkach o tym zagadnieniach wstępnych, później powiedzieliśmy sobie o tej prywatności i intymności, a dzisiaj chcę Państwu spróbować, e, powiedzieć, kim jest osoba pełniąca funkcję publiczną. Bo przypominam, że ustawa o dostępie do informacji publicznej w swoim kluczowym w tym zakresie artykule, w artykule pięć ustęp dwa, wskazuje na dwie grupy osób. Ja w nagraniu, e, numer trzydzieści, e, mówiłem o tym, że, e, tak naprawdę tam są trzy grupy osób. To prawda. Ponieważ są jeszcze grupy osób, które są kompletnie poza strukturami publicznymi i to są osoby, które w żadnym stopniu, w żadnym stopniu nie są zaangażowane w realizację zadań publicznych. Więc to są takie wolne elektrony, to są petenci, to są uczniowie, to są pacjenci w szpitalach. Oni nie są ani osobami pełniącymi funkcje, ani nie są osobami niepełniącymi funkcje. To jest w ogóle trzecia kategoria osób. I one, te osoby w ogóle w kontekście dostępu do informacji publicznej w wymiarze osobowym, poznawczym się w ogóle nie pojawiają. W sensie ilości zajętych łóżek, prawda, i tak dalej, to tak. Natomiast, e, jeśli chodzi o te osoby pełniące funkcję publiczną, to ustawa o dostępie do informacji publicznej w artykule pięć ustęp dwa stanowi, że prawo do informacji publicznej może ograniczać prywatność, a nie intymność, co mówiliśmy w odcinku trzydziestym pierwszym, że prawo do informacji publicznej może być podstawą do udzielenia informacji z zakresu życia prywatnego, nie intymnego, jeszcze raz to powtarzam, która ta informacja wykazuje ścisły i realny związek z pełnioną funkcją publiczną. A zatem kluczowe rozważanie i kluczowe rozstrzygnięcie w kontekście, gdy wniosek dotyczy osób fizycznych, jest ustalenie, czy dana osoba jest osobą pełniącą funkcję publiczną. Czy dana osoba pełni funkcję publiczną. Będę to wielokrotnie powtarzał, pełni funkcję publiczną, a więc trzeba patrzeć na sytuację z punktu widzenia wykładni funkcjonalnej, a nie instytucjonalnej. Poza tym są osoby, które nie pełnią funkcji publicznej, ale je tutaj pominiemy. Proszę Państwa, konstytucja jako wzorzec naszych rozważań, śpieszmy się kochać konstytucję, bo tak szybko odchodzi. E, coraz głośniej się mówi o tym, że konstytucja powinna być zmieniona. Natomiast konstytucja stanowi rzeczywiście, zwracam na to Państwu uwagę, że istnieje ktoś taki jak osoba pełniąca funkcję publiczną. Ja może przeczytam ten cały przepis, żebyśmy go odpowiednio zrozumieli. Obywatel ma prawo do uzyskiwania informacji o działalności organów władzy publicznej oraz o działalności osób pełniących funkcję publiczną. Te słowa o działalności osób pełniących funkcję publiczną to ja dodaję, ale logiczny układ tego zdania pokazuje, że obywatel, czyli mówiąc inaczej osoba składająca wnioski o dostęp do informacji publicznej, ma prawo do informacji o działalności organów władzy oraz osób pełniących funkcje publiczne. I teraz kilka zdań uwagi. Po pierwsze, jeżeli mamy do czynienia z organem władzy publicznej, odsyłam do odcinków dotyczących, kto to są podmioty obowiązane, kto ma obowiązek stosować ustawę o dostępie. Jeżeli mamy organy władzy publicznej na przykład, bo tam przecież są samorządy zawodowe, gospodarcze i partie polityczne i tak dalej, to osoby stojące na czele tych organów, czyli osoby będące piastunami funkcji organu, w sposób oczywisty są osobami pełniącymi funkcję publiczną. I to nie ulega wątpliwości. Natomiast przepis konstytucji mówi o tym, że mamy prawo do uzyskiwania informacji o działalności organów. Oczywiste jest, że organ władzy czy organ administracji, bo to są pojęcia nie zawsze tożsame, będzie jednocześnie reprezentowany przez jakieś osoby. I ta norma konstytucyjna oczywiście tego nie reguluje, bo trudno, żeby konstytucja regulowała takie przepisy, takie zagadnienia wąskie, natomiast reguluje to chociażby artykuł dwunasty ustawy o dostępie, który mówi o tym, Kto tak naprawdę realizuje wnioski? Więc jeżeli mamy organy władzy publicznej, to te organy władzy publicznej są reprezentowane przez, na zewnątrz przez prawdopodobnie osoby pełniące funkcję publiczną na dwieście procent tak naprawdę. Zawsze osoba, która reprezentuje organ władzy na zewnątrz, jest osobą pełniącą funkcję publiczną. Jednocześnie konstytucja mówi, że obywatel ma prawo do uzyskiwania informacji o działalności osób pełniących funkcję publiczną. Gdzie tu różnica? Gdzie tu teoria spiskowa? Tu nie ma oczywiście żadnej teorii spiskowej. Różnica polega na tym, że jeżeli Jan Kowalski jest osobą pełniącą funkcję publiczną, to wcale nie oznacza, że staje się przez to podmiotem obowiązanym do stosowania ustawy o dostępie. W którymś z nagrań o, tych, o tym mówiłem. Sędzia nie jest podmiotem obowiązanym, chyba że jest prezesem sądu. Nauczyciel akademicki nie jest podmiotem obowiązanym, chyba że pełni funkcję organu uczelni. Nauczyciel w oświacie nie jest podmiotem obowiązanym, ale jest osobą pełniącą funkcję publiczną, zgodnie z orzecznictwem sądowym, sądów administracyjnych, ale nie reprezentuje jednostki organizacyjnej na zewnątrz. Więc to wyraźnie od siebie trzeba odróżnić. My mamy prawo pytać o osoby pełniące funkcję publiczną, jeżeli ustalimy, że na przykład, to jest też ciekawe, redaktor telewizji publicznej jest osobą pełniącą funkcję publiczną, to nie oznacza jednak, że mamy prawo oczekiwać, że ten redaktor udzieli nam odpowiedzi na pytanie. Więc to wyraźnie od siebie trzeba odróżnić. Jednocześnie, proszę Państwa, konstytucja stanowi o prawie każdego do zachowania ochrony życia prywatnego. A więc każdy z nas, czy pełni, czy nie pełni funkcję publiczną, ma prawo do ochrony życia prywatnego. I to jest kluczowe zagadnienie, żeby pamiętać w kontekście, gdy zastanawiamy się nad głębokością ingerencji w życie prywatne osób pełniących funkcję publiczną. To prawo do ochrony życia prywatnego przysługuje każdemu. I oczywiście prawnik, szczególnie prawnik konstytucjonalista, będzie w takim przypadku mówił, że na przykład być może dana regulacja nakazująca na przykład ujawnianie pewnych informacji o sobie jest niezgodna z zasadą proporcjonalności określoną w Konstytucji. Na marginesie zwracam tu Państwu uwagę, że kilka dni temu media obiegła informacja, że minister sprawiedliwości podjął pewne działania dotyczące ograniczenia informacji na stronach biuletynów informacji publicznej dotyczących informacji na temat przynależności prokuratorów do określonych stowarzyszeń, zrzeszeń, co do których to oświadczeń było bardzo wiele wątpliwości, szczególnie e, oficjalnie były to wątpliwości, które przekazywały osoby będące sędziami składające takie oświadczenia. Internet jest pełen takich oświadczeń, można sobie, proszę Państwa, je przeczytać, przeglądnąć, zapoznać się z nimi.
A więc skoro każdy ma prawo do ochrony życia prywatnego, to to jest kwestia ustalenia, jaki jest stopień ochrony osób pełniących funkcję publiczną, a jaki jest stopień ochrony osób niepełniących funkcję publiczną. Ale w tym wszystkim, proszę Państwa, kluczowe zagadnienie to jest ustalenie, no to kim jest ta osoba pełniąca funkcję publiczną. Wszyscy słyszeli, że Yeti jest, ale gdzie on jest, ten Yeti? Kim jest ten Yeti? Kim jest ta osoba pełniąca funkcję publiczną? I ja Państwu odpowiem, nie wiem, ale będę próbował się dowiedzieć. Proszę Państwa, mamy różne regulacje w polskim prawie, które są bardzo zbliżone, ale to nie są regulacje dla potrzeb ustawy o dostępie. Przede wszystkim trzeba sobie powiedzieć, że samo pojęcie osoby pełniącej funkcję publiczną, jest takie orzeczenie z dwa tysiące bodajże dziewiętnastego albo szesnastego roku na poziomie Naczelnego Sądu Administracyjnego. Takie zapamiętałem, dlatego że nazwisko sędziego jest bardzo charakterystyczne. Sędzia Apostokidis była sędzią sprawozdawcą i wydała takie orzeczenie, skład orzekający wydał takie orzeczenie, w którym Naczelny Sąd Administracyjny stwierdził, że pojęcie osoby pełniącej funkcję publiczną ma charakter autonomiczny. I całkowicie inny jest cel tej regulacji, aniżeli na przykład regulacja z prawa karnego, z czym ja się oczywiście w pełni zgadzam. Nie dlatego, że to powiedział N S A, ale akurat się w tym pełni zgadzam. Zjawisko dostępu do informacji publicznej, jawność życia publicznego ma całkowicie inne uwarunkowania aksjologiczne, aniżeli normy prawa karnego. Normy prawa karnego mogą przy okazji ujawniać pewne nieprawidłowości, poprawiać funkcjonowanie państwa i tak dalej. Natomiast normy ustawy o dostępie do informacji mają przede wszystkim jeden cel, jeden jedyny. To jest jawność życia publicznego. To jest jawność życia publicznego. I tutaj, proszę Państwa, polecam u góry nagranie e, aksjologiczne uwarunkowania prawa do informacji publicznej. Natomiast e, wracając do e, tego, mamy definicję osoby będącej funkcjonariuszem publicznym, artykuł sto piętnaście, paragraf trzynaście. Mamy definicję osoby pełniącej funkcję publiczną na potrzeb prawa karnego. Przypomnę, to jest regulacja wprowadzona wskutek tak zwanej wielkiej nowelizacji antykorupcyjnej w kodeksie karnym, ona nastąpiła w dziewięćdziesiątym ósmym roku i tam dodano definicję osoby pełniącej funkcję publiczną. Kim jest osoba pełniąca funkcję publiczną na potrzeb prawa karnego? To jest dziewięćdziesiąt osiem procent wszystkich pracowników instytucji publicznych. Bo kto to jest? To jest osobą pełniącą funkcję publiczną jest funkcjonariusz publiczny, czyli patrz piętro wyżej, członek organu samorządowego, osoba zatrudniona, uwaga, osoba zatrudniona w jednostce organizacyjnej dysponującej środkami publicznymi, każda instytucja publiczna, chyba że wykonuje wyłącznie czynności usługowe.
A więc odrzucamy pracowników usługowych, technicznych, niemerytorycznych, tak bym powiedział. Ostatnio prowadziłem takie szkolenie, w jednym z tych szkoleń jeden z uczestników powiedział merytorialsi. Merytorialsi. Kto to są merytorialsi, prawda? Nawet ci, którzy wykonują merytoryczne zadania tej instytucji. No ale to nam, proszę Państwa, niczego nie tłumaczy. Pojęcie funkcjonariusza publicznego i osoby pełniącej funkcję publiczną to nie jest to samo, co osoba pełniąca funkcję publiczną na potrzeby prawa do informacji. No mamy, proszę Państwa, e, kolejne próby definicji, kim jest osoba pełniąca funkcję publiczną i te definicje znajdziemy na przykład w tak zwanej konstrukcji osoby korzystającej z ochrony jak funkcjonariusz publiczny. To jest dziewiętnaście jest takich regulacji, z tego co pamiętam. Ja tu wymieniam kilka. Osoby będące w zespołach ratownictwa medycznego, sołtysi. Ja na przykład jestem członkiem Rady Sołeckiej, ale zgodnie z ustawą nie korzystam z ochrony jak sołtys, bo tylko ustawa o samorządzie gminy w artykule trzydzieści sześć ustęp trzy obejmuje tą ochroną sołtysa. Sołtys korzysta z ochrony prawnej przysługującej funkcjonariuszom publicznym. Nauczyciel. Patrz artykuł sześćdziesiąt trzy Karty Nauczyciela. Podczas lub w związku z pełnieniem obowiązków służbowych korzysta z ochrony przewidzianej dla funkcjonariuszy publicznych na zasadach określonych w kodeksie karnym. Czyli funkcjonariuszem publicznym nie jest, ale w związku z wykonywanymi zadaniami korzysta z tej ochrony. Pracownik socjalny i wiele, wiele innych. Mamy, proszę Państwa, przepis w prawie autorskim, artykuł osiemdziesiąt jeden ustęp dwa punkt jeden, który stanowi, że zezwolenia nie wymaga rozpowszechniania wizerunku osoby powszechnie znanej, jeżeli wizerunek wykonano w związku z pełnieniem przez nią funkcji publicznej. Te dwa elementy łączą się ze sobą. Musi być osoba powszechnie znana i jednocześnie musi być to wizerunek w związku z pełnioną funkcją publiczną. I te znowu dwie próby definicyjne wcale nam nie ułatwiają odpowiedzi na pytanie, kim jest osoba pełniąca funkcję publiczną. Ale o tym, kim jest osoba pełniąca funkcję publiczną, a być może kto to jest osoba publiczna, czy osoba publiczna to to samo, co osoba pełniąca funkcję publiczną, o tym powiemy sobie w następnym nagraniu. Pozdrawiam.